W pobliżu wsi Kluszkowce na przełęczy Snozka widoczny jest kontrowersyjny pomnik autorstwa Władysława Hasiora. Z parkingu ścieżką koło bacówki w kilka minut docieramy do słynnej rzeźby. Trzynastometrowe stalowe organy to przesłanie ideowe artysty. Miały grać wszystkim tym, których pochłonęła wojna i czasy powojenne na Podhalu. Powodem milczenia rzeźby był brak planowanych przez artystę piszczałek. Z tego miejsca roztaczają się bajeczne widoki na Tatry i Pieniny. Pomnik został odsłonięty dziewiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym zaczęły się dyskusje o dalszym losie pomnika. Ostatecznie wybitne dzieło zostało odnowione, a tablicę z dawnej epoki komunizmu usunięto. Na organach podwieszono pasterskie dzwonki, które grają na wietrze do dziś. Władysław Hasior zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. To jeden z najbardziej znanych polskich rzeźbiarzy. Swoje prace wystawiał w kraju i za granicą. Obok pomnika na przydrożnym dużym parkingu warto odwiedzić bacówkę, gdzie można kupić tradycyjne podhalańskie oscypki.